To jest ten moment. Chciałabym, żebyś poczuła swoją wartość, żebyś zobaczyła siebie na totalnie nowej drodze. Dobrze? Mam dla ciebie coś. A, kochana, dla mnie symbolem wolności są skrzydła. I to ci będzie o tej wolności przypominało, bo nawet w miłości trzeba również dbać o swoją wolność. Motylek.
Przepiękny.
Teraz zobaczysz siebie i mam nadzieję, że już nigdy nie będziesz musiała się zastanawiać, co inni o tobie mówią.
Tego się będę trzymać.
Bardzo się cieszę. No dobrze. Jesteś gotowa?
Jestem.
No to chwilę trwaj.
Pięknie.
Nie płaczesz, tak jak było na koszulce, pamiętasz?
Ale to ze szczęścia.
Ze szczęścia dobrze, no dobrze.